Jestem dwadzieścia metrów od domu. Mam za domem taki lasek. Nawet bydło widać. Widziałem tu ostatnio rogacza z jednym parostkiem, ale nie udało się znaleźć dzisiaj przypadkowo, bo przed chwilą były tu dziki. Wyszedłem na ścieżkę i ku mojemu zdziwieniu leży piękny parostek. To może i tego rogacza, co go tu widziałem. Dzisiaj tu też był przed chwilą, ale już nie miał nic na głowie. Zrobiłem mu zdjęcie i to pewnie jego, bo on tylko jeden tu siedzi. Dobra, zobaczymy, co to jest. O kurcze. Chyba stary kozioł. Już był chyba szóstek. Się wsteczny to na widłak został. O kurcze, ale konkretny. I to tak blisko domu. Takiego parostka trafić. Piękna sztuka. Gdzieś pewnie i drugi leży. Ale tu będzie ciężko znaleźć. Kawał parostka.